Cukier, słodkości, różne śliczności.
Na pewno za to nie zapłacę.
Został ostatni kubek.
Udało nam się!
Święta uratowane!
Wracajmy i zapakujmy go, zanim... E? E?
Nie tak prędko, wrogie mi dziewczynki. Oto ja, mały żołnierzyk Mojo. Zaraz was pokonam moimi gorącymi rytmami. Ja!
Hej, ostrożnie, dzieciaku! To część sklepowego wystroju!
Przepraszam, czy są jeszcze kubki dla najlepszego taty?
To dla naszego tatusia.
Przykro mi, wyprzedały się. Sprawdźcie w sklepie na obrzeżach miasta. Lepiej się pośpieszcie, zamykają za pięć minut.
Dzięki, Cindy!
Teraz pewnie chciałabyś mieć rakietowy zaprzęg Mikołaja.
Ach, skończcie te bajki z Mikołajem!
O nie! Mikołaj usłyszał, że Bójka w niego nie wierzy i teraz szuka zemsty!
I podarował nam sweterki.
Nie mam pojęcia, ale Mikuś ma całkiem niezły gust.
Hej, co tam, kiczówki?
To faszonistki!
Zgadza się! Za chwilę pokonamy was za pomocą naszej wyrzutni okropnych świątecznych swetrów! Dobre pytanie, Barbie. Gdzie one się podziały?
Nie mamy na to czasu! Dwie minuty do zamknięcia sklepu!
Przyspieszmy!
Nie ma mowy! Nie uciekniecie mi!
Chłopczyzna?
To ja odbiorę wam wasze słodziakowe święta i rozwałkuję je kłodą! Wesołych świąt!
Jeśli nie damy profesorowi kubka, Mikołaj na pewno ominie nasz dom!
Siostry, Mikołaj nie istnieje!
No dobra, dziewczyny. Zaraz zafundujemy wam...
Widzę sklep! Wciąż jest otwarty!
Zapewne zapomniałeś to!
Zejdź nam z drogi, Joey!
Jestem muchą!
Już prawie jesteśmy! O nie!
Przykro mi, już zamknięte.
Zamknięte? Ale Steve, potrzebujemy tylko jednej rzeczy. To nie potrwa długo.
Słuchajcie, ja też mam swoją rodzinę. Widzicie? Najlepszy prezent, jaki dostałem.
O.
To dobranoc.
Idziemy, siostry. Wracajmy do domu.
Świąteczne rytmy atomówki.
Z okazji tych radosnych świąt wszyscy złoczyńcy postanowili, że zjednoczą siły i was pokonają!
Nie teraz.
My tylko chciałyśmy dać profesorowi kubek.
Teraz nie dowie się, jak bardzo go kochamy.
Mikołaj mógłby pomóc.
Jaki Mikołaj?
Tylko prawdziwy potwór nie wierzyłby w Mikołaja.
Lecimy.
Trudno. Za każdym razem, kiedy profesor będzie się ranił w usta tym kubkiem, pomyśli o nas.
Tak.
Są święta! Są święta, dziewczynki! Uuu, mogę pierwszy otworzyć prezent? Proszę!
Eee, jasne. Wesołych świąt, profesorze.
A! Córeczki.
Profesorze, jeśli chodzi o prezent...
Jest idealny! Od razu muszę go wypróbować.
Ale jak to możliwe?
Mikołaj! Wiedziałam!
Na pewno posklejał nasz kubek miłością.
Ja... On serio istnieje.
Mówiłam!
Dziewczynki! Ósma dolewka kawy nigdy nie smakowała tak dobrze. <laughs>
Wesołych świąt, profesorze!
Dziękuję, dziewczynki. Wam też wesołych świąt.
O, patrzcie, jacy są szczęśliwi.
Tak. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę ich miny, kiedy wybuchnie bomba, którą wsadziłeś do kubka dla tatuśka.
Chwila! Mojo jeszcze nie podmienił kubków. Nasz jest tutaj.
Co? To kto je podmienił?
Ho, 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 ho! Do kolejnego miasta rakietowe sanie! He! Ha! Ho! Ho, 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 ho!